Między starostą z PiS i wicestarostą z Ziemi Bełchatowskiej iskrzy i to coraz bardziej. Widać to było doskonale na ostatniej sesji. Z jednej strony padł wniosek o zwolnienie z świadczenia pracy odwołanego niemal rok wcześniej wicestarosty Grzegorza Gryczki, z drugiej wspomniany nie do końca odwołany wicestarosta wnioskował o odwołanie Waldemara Wyczachowskiego z funkcji starosty. Warto dodać, że Waldemar Wyczachowski złożył na ostatniej sesji wniosek o odwołanie ze stanowiska członka zarządu Krzysztofa Gajdę, Ziemia Bełchatowska. Zgodnie więc z zapowiedziami i przekazaną przez Zarząd Okręgowy PiS informacją o zerwaniu koalicji PiS Ziemia Bełchatowska na terenie miasta i powiatu, starosta skrupulatnie wykonuje wolę Zarządu Okręgowego PiS, eliminując z ważnych stanowisk osoby związane z byłym już koalicjantem.
Występujemy tutaj w troszkę innej roli niż zwykle. Pani poseł Anna Milczanowska jest wiceprezesem Zarządu Okręgowego Prawa i Sprawiedliwości w Piotrkowie Trybunalskim. Pan poseł Dariusz Kubiak jest członkiem tegoż zarządu.
Wniosek o odwołanie Krzysztofa Gajdy głosowany będzie w poniedziałek.
Udzielenia mu absolutorium.
Stanie się tak, jeśli we wcześniejszym głosowaniu przepadnie wniosek o odwołanie starosty.
I to gremium polityczne.
Gdyby jednak starosta przegrał w głosowaniu, członkowie zarządu stracą swą funkcję automatycznie.
Dziękuję.